Cześć wszystkim. Dzisiaj w odcinku damy sobie królikom mieszankę, granulat z owsem i gdy rozdam sobie już wszystkim królikom, przejdziemy do tej sprawy z tym maluchem niepełnosprawnym. Zobaczymy, jak on wygląda. No i podejmę decyzję, czy go zostawić, czy nie. Zobaczymy, jak on tam wygląda i czy żyje. Więc co, ja teraz sobie porozdaję jedzenie. Tym maluchom tu będzie ciężko dać, bo one zajmują. Tam muszę rzucić. O. One wchodzą do tego karmidła. Jak widzicie, o, nie ma jak sypnąć. Więc jakby tam do tamtego poszły, to już by miały jedzenie. A tu nie ma jak sypać. Trzeba przy samym kraju, żeby nie rozsypały. Dobra, to one już tu mają. Teraz samiczce tam rzucimy, żeby sobie jadła. I dobra. Tu mam trochę źle zadawać, bo nie ma tam dostępu do nich. Teraz damy sobie, albo na razie tej nie damy, bo ją wyciągniemy i po włożeniu ją damy, żeby się jedzeniem zajęła. Więc przejdziemy teraz do tych królików na zewnątrz. Tutaj dwie samiczki. Zobaczcie, jak one wyjadają ładnie. Zostaje sama łuska z owsa. Im dwie miseczki. A tu widzicie, dostały wczoraj patyki z jabłonki, opędzlowały. Dziś do wody też dostały witaminę Osteo. No i tutaj samczyków. 5 samczyków tutaj sobie gania. One się tuczą za mięso. Chyba że jeszcze ktoś kupi, to pójdzie do hodowli jakiejś. Im dajemy tu całe karmidło. Niech jedzą, niech rosną. O.
Ładnie podrastają. Fajnie. Dziś na polu wiatr, mega nieprzyjemnie. Psina sąsiada. No i co? Za niedługo już naprawdę trzeba będzie się za ten obornik wziąć. Kurki sobie chodzą. Zostały resztki dziś. No i co, ja teraz sobie zabiorę tą samiczkę. Przeniesiemy ją tutaj. Damy siana tutaj, żeby się zajęła czymś. I podejmiemy decyzję tego młodego. O ile żyje jeszcze. Ale zobaczymy. Bierzemy samicę. Wiem, że ona stres ma, ale chcę mieć wgląd do młodych, jak się rozwijają. Nacieramy rękę. No i jak zwykle flash mi się wyłącza. Dobra, idziemy do tych, tylko kury sobie wygonię. Dochodzimy tutaj do gniazda. Teraz pasowało, żeby flash działał. Dobrze by było. Samica, jak mówię, wszystko zgarnia tu pod gniazdo. Maluchy są tu w kącie. I zobaczymy, co u nich. No teraz mi się będzie wyłączał. Czarny. Ten z tym strupkiem. Już mu się to goi. O, ten podjadł, widzę. Co był taki malutki.
Następny. Kolejny. Ten będzie taki rudawy. Czyli jest już 2, 4, 6 sztuk. Jeszcze dwie. Ten też taki rudawy będzie. No i ten ostatni tutaj. Nie wiem. Te nogi ma takie. Kurczę, nie wiem, no. Piszecie, żeby go zlikwidować, żeby się nie męczył. Widzę też, że tu ten niedowład jest. Kurczę, sam nie wiem. No szkoda mi trochę go likwidować. Ale jak widzicie, o, tu mu czasu, bo czuć wystającą kość. Tutaj by przypsuwał się już. Więc ja go jednak zlikwiduję. Niestety, przykro mi. Tutaj jakby ogon, widzicie, też już przypsuwał się. Więc niestety, ale ja go będę musiał zlikwidować. A reszta wchodzi do gniazda. Więc 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i ósmy. Ten co do zlikwidowania. Więc szkoda bardzo, ale niestety. Zobaczcie, on się męczy. Dobrze ludzie mówili. No ale ja takie serce mam, że zostawiłbym go. Ale jak widzicie, niedowład. Więc szkoda, żeby się męczył. Więc co? W tym odcinku to na tyle. Taka informacja. I do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej.